Piwo, piwo, piwo.
Bober, kurwa.
Bober kurwa!
Kurwa, pingwin.
<laughs> Już ich lubię. Chomik, jaki kurwa fajny.
Ja mi kurwa fajny. Ja pierdolę.
Bober kurwa.
I like it, I like it. No, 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 I are from Poland.
O, masz lotny uda.
Dzięki. Masz ładną dupę.
Co skok to mówisz?
No nie no, jakaś pała mnie wyprzedziła, nie?
Kto cię wyprzedził?
No jaki zjeb.
A ty kurwa wyszedłeś z siebie i stoisz obok, o co chodzi?
<laughs> Dobra, to było dobre. Bo powiedziałeś to ja, tak jakby ci człowieku, nie wiem, głos się tak, wiesz. Czekaj.
Co wy odpierdalacie, barany?
Okno mam otwarte na oścież, ja pierdolę. Nie mam po prostu chęci i siły grać w to gówno pieprzone.
Ty, a właśnie, jakbyś popieprzył gówno, to by było ostre?
A jakbyś zamknął pysk, to by było lepiej.
Nie. Ja to pamiętam, jak ten parę lat temu był u mnie ksiądz na kolędzie, nie? I ten, i chciał zeszyt, nie? I ja mówię, i to też, znaczy co?
Chciał cię zmolestować, no tak.
Chciał dostęp do ciebie.
Nie no, i chciał zeszyt, nie? A ja mówię, kurwa, nie no, nie dam mu tego zeszytu, przecież ja tam mam, kurwa, papieża narysowanego z fajką na pół zeszytu, nie?
Ja mówię, chuj cię to kurwa obchodzi, ruro jebana.
<laughs> I mówię, dam mu, kurwa, zeszyt ćwiczeń, nie? Bo ja nawet nie wiem, co tam jest. Dałem mu, kurwa, zeszyt ćwiczeń z religii, dałem mu zeszyt ćwiczeń z religii, a on tak cały pusty, bo nic tam nie robiłem.
Tu papież z fajką.
I na końcu, jak masz te notatki jakby w zeszytach ćwiczeń zawsze, to tam w notatkach, kurwa, była notatka z geografii, nawet nie moja, tylko mojego kolegi.
<laughs> No.
I kurwa jeszcze był narysowany wielki kutas na drugiej <laughs> stronie.
Chyba lepiej by wyszło z tym papieżem i papierosem.
I powiedział tylko, nie no tutaj to ci się nie podpisze i tylko obrazek mi dał. Przecież ja w tym locie byłem bardziej pasywny niż Sobo w rzucaniu alkoholu.
A.
Taki голубой мальчик, no. Такой в попку хочет, ну.
Что?
A, kapszo.
Ja jebał twoją mamę w żopu.
<laughs> A patrz, po podlasku gada jednak.
Zamknij pysk, cwelu. Tam wyjdź z tej łodzi z Piotrowskiej, śmieciu. Podoba mi się to, że siedzimy kurwa wszyscy na voice czacie, a najwięcej to piszemy na czacie, więc to tak kurwa. Czy ja się staczam, że piję kurwa alkohol grając w DSJ na voice czacie 14-latka?
Tak.
Na pewno. Dobra.
A z kogo bierzesz przykład?
<laughs> Nieważne, dobra, zamknij pizdę, pij. To moje stanowisko, jakby ktoś się zastanawiał.
Ale syf.
Moje łóżka.
Ale pedalska pościel.
Chyba nieistotna rzecz.
Chciałem być maryn.
Ale serio chciałeś być Maryna?
Serio, nie kłamię. Kurwa, przed oknem mi piorun trzasnął. Kurwa, napierdala tymi piorunami jak Soboń, kurwa, żonę tymi tulipanami po wódce.
Nie no, co ty kurwa mówisz?
Matiego laczkiem.
Co ty mówisz?
Panie Mariuszu, jeśli pan to słyszy, to bardzo serdecznie pana pozdrawiam, jestem pana fanem. Możemy razem się umówić na randkę, będziemy wspólnie grać w DSJ.
Ni chuja, ja go muszę oznaczyć, to na pewno zobaczy.
Nie no. Safety first. Nie umiem skakać na tym kurestwie.
Ja też.
Też.
Ja nie wiem, jakim chujem.
Dlatego właśnie Mariusz Soboń może mnie nauczyć.
Ale mnie to rozkurwia, nie? To klaskanie jebane. Na chuja na to czerwone kolano klaszcze.
Mnie też! Aha. <laughs> Nie skoczyłem przez to. Kurwić mnie w dupę.
<laughs> Co ty mówisz?
Dobra, i tak wygrałem, elo.
Ciebie tak. To ja teraz ci po swojemu przeczytam. Nauka, parapet. O, nie wiem co to. Kanapkę. Trzy atrybuty. <laughs> Dobra, możesz dalej pójść.
А? Еретик? А, давай, давай, пристрели меня. Хоть бы и пристрелил. Дочка померла, сын помер. Силантий не давал лечить.
Tylko twój ulubiony moment z nowego filmu Amadiego.
Tam się nie da mieć ulubionego momentu, bo wszystkie są.
Ja mam. Mój kawał.
Nie wiem, twój kawał 8-minutowy, w którym nie wiadomo, o co chodzi.
Kawał trwający 10 minut.
<laughs> To, no może kiedyś się dowiesz.
Wytłumacz.
Znaczy w sumie teraz już kumam w miarę, ale ty w taki sposób to opowiedziałeś, no na tym, że tam trzech było tych chłopów i dwóch pokazało tam jakby no nie na mózg, ale na głowę, a jeden pokazał na głowę, a potem się go spytali, jak to się robi, a on pokazał że na kolano, że pomyślał kolanem, że mózg jest w głowie.
To wyjaśnij, na czym polega. Dokładnie.
Nic nie zrozumiałem, ale okej.
Która kurwa?
Twoja stara.
Zamknij dupę. Słuchaj.
No, słucham.
Cwelu.
No.
Nic.
A mnie wczoraj ciapaty wiózł do domu.
Po jakiemu mówił?
Co nie bałeś?
Ty, bo ja nie wiem, on jakoś mi kurwa ten plecak mi dał, jakiś mówię dzięki, on mówi Esta polo bombo, bum bum. Ja mówię, o chuj ci chodzi, <laughs> kurwa. Ej, futka. Jeden i drugi.
Tak? Słucham.
Mam pytanie.
Mhm.
Nie, nie dograją się.
Kurwa.
Czyżby przewidział?
Jak ja mam z muzyką tyle wspólnego, co z sobą z abstynencją, to o czym...
Ale mnie wkurwia ten mikrofon. Jak mam za blisko, to kurwa dmucham i Amadi się wkurwia, jak mam za daleko, to nie wychwytuję, co gadam.
No to kurwa... No.
<laughs> A żeś powiedział.
Czego się kurwa śmiejesz?
Nie wiem,
Co ja odjebałem?
przyjebany jest dzisiaj.
Ja?
No.
Coś tam się ładnie bawisz, kolego.
Mam jedno pytanie, czy mam was... No dobra, nieważne, bym zjebał.
No powiedz.
Dokończ to.
Dokończę, jak futka wyjdzie z przygrywu S.
Okej, to nie kończ.
On wyjdzie ode mnie.
To dobrze, że wyjdzie od ciebie, ale nie pytałem, czy się jebiecie w dupę akurat, wiesz. John Der, John Der, twój stary.
Nie miał John Deere. <laughs> Robię twojej matce masaż jąder.
Co?
Kurwa, huk na cały dom zrobiłem.
Czemu?
Bo mam lekko jakby mam ten. <laughs>
Nie wiem, jak na razie nikt się nie śmieje.
Jesteś jebnięty?
Ty jesteś kurwa jakiś, nie wiem, specjalny, nie?
Utkaj pizdę. Daj powiedzieć.
No nie wiem, to ty się kurwa śmiejesz z czegoś, czego jeszcze nie dokończyłeś, no ja pierdolę, no. Jeszcze nie...
No mam kurwa zepsute kurwa te...
No wiemy, masz kurwa downa i ćpasz kurwa jakieś gówno na astmę.
Zamknij cipę kurwa menelu jebany kurwa, bo ci rozpierdolę kurwa łeb i tyle się.
Żegnam.
<laughs>
Nie masz takiego prawa, kurwa.
Krótko. To twoja matka nie ma żadnych.
<laughs> No bo jest kobieta, co?
<laughs> Co ty mówisz?
On ma schizofrenię.
Kurwa, no nie mogę gadać, typ mi wyzywa matkę, a potem jeszcze jakiś Amadeusz mi coś pierdoli nad uchem. No do kogo mam, kurwa, czemu wszyscy na A mają imiona, tylko ja na P, do chuja.
<laughs> Jak pedał.
<laughs> Już kurwa ma. Ja nie wiem, czy widzieliście, że wszyscy ludzie są od tego samego, jakby mają tego samego, jak to się mówi, przodka. 79 pokoleń do tyłu i ten gość był z Azji. I mamy wszyscy tego samego jakby przodka, nie? Jak wyrucham siostrę Adama, to będzie 80 pokoleń do tyłu. <laughs> Nie no, wchodź dzielnicowy. O kurwa, jak szybko. Posłuchajcie, jak zapierdala karta graficzna.
Słychać. <laughs>
<laughs>
Się śmiejesz. To pisz. Co za człowiek. No weź.
Nie no, między nogami. Proszę cię, dzielnicowy, przestań. Kurwa, powiedziałeś i aż sprawdziłem. Też mam zimną. Ja też tak siedzę.
Ale to jest pojebane. Jak ja siedzę normalnie... <laughs> Jak ja siedzę normalnie na lekcji na przykład, to mi się kurwa... On jest jebnięty.
On śpi, bo on już by się śmiał przecież. Ta, na pewno ugra AWP.
A jak ugra? Ja wiem, że kiedyś ugra, ale...
Jak ugra, to wychodzę. Ale musi trafić tym ostatnim.
A jak... A co jak kiedyś ugra? Bo ja nie wierzę, że ugra, ale jak ugra?
No ale ja wierzę, że nie ugra. Musi zabić AWP. Tym ostatnim nabojem.
<laughs> O skurwiel.
<laughs> Ej, to będzie minutowy wstęp z jego charapania, nie?
Ja bit zrobię z niego chrapane zaraz, nie?
Oglądałem grę w grze. Ty kurwa kiedy? Oj chuj.
Co kiedy?
Ale zjebałem.
Co to kurwa robi?
Co ty tu robisz, halo, jaki stream? On serio chrapie.
Ale co ty nie wierzyłeś?
Ja nie wierzyłem.
A na telefonie musiał być. No co on kurwa robi?
Pierdolony.
<laughs>
Tak się nie da grać.
No dobra, blokujemy ten zjebek, no kurwa.
Tornado w Radziejowie.
To jest nie tak. Gdzie jest ta twoja kacz?
Boże, halo.
<laughs> O, w końcu!
Szybko, bany hopuj, dawaj, bany hop, bany hop. Bany hop, bany hop, szybko. Spierdalam.
W końcu żeś się obudził.
Sigma.
Adam, Adam, to będzie na filmie, to będzie na filmie.
Nie wiem, co się stało, ale idę spać. Siema.
Już chyba śpisz od godziny. Co za łeb.